Nigdy nie zapomnę tamtego wieczoru. Światło w sypialni było przytłumione, a deszcz bębnił w okno, jakby chciał zagłuszyć wszystko, co miało za chwilę paść. Stałam przy toaletce, zdejmując kolczyki po kolacji, gdy on wszedł. Patrzył na mnie tak, jakby widział zupełnie obcą osobę. Marto, powiedział cicho, a ja od razu poczułam, że coś jest nie tak. Musimy porozmawiać. Nie odpowiedziałam. Po prostu skinęłam głową, czując, jak coś ściska mi gardło. Nie chcę już intymności, wyrzucił z siebie, jakby te słowa paliły go w ustach. Bo jesteś po prostu zła w łóżku. Przez chwilę myślałam, że źle usłyszałam. Ale jego spojrzenie było zimne, pewne siebie, a każde kolejne słowo wbijało się we mnie jak nóż. Mówię to, bo musisz zrozumieć. To nie działa. Nigdy nie działało. Odwrócił się, jakby chciał zakończyć rozmowę, zanim w ogóle się zaczęła. Cisza po jego wyjściu była głośniejsza niż jakikolwiek krzyk. Patrzyłam w lustro, w swoje odbicie, z rozmazanym makijażem i pustym wzrokiem. Wtedy pierwszy raz zobaczyłam siebie nie jako ofiarę, ale jako kobietę, którą ktoś właśnie rozbił na kawałki. Usiadłam na łóżku, czując, jak całe ciało drży. Nie wiedziałam, czy z gniewu, czy z bólu. Zła w łóżku. Powtarzałam w myślach. Jak on mógł to powiedzieć po tylu latach małżeństwa, po wspólnych świętach, planach, po wszystkim, co dla niego zrobiłam. Przez następne dni unikałam go jak ognia. Jadł osobno, spał na kanapie w gabinecie, tłumacząc się pracą. Nie miałam siły nawet na kłótnie. W środku jednak coś we mnie zaczynało się zmieniać. Z początku był to tylko cień gniewu, później iskra determinacji. Zaczęłam biegać każdego ranka, o szóstej, zanim się obudził. Przestałam nosić jego ulubione sukienki, gotować jego ulubione dania. Zaczęłam gotować dla siebie. Zaczęłam patrzeć w lustro inaczej, nie jak kobieta, która zawiodła, ale jak ta, która dopiero się budzi. Jednego dnia, gdy wrócił późno i zobaczył mnie ćwiczącą w salonie, zatrzymał się w drzwiach. Co ty robisz? Spytał z lekkim niedowierzaniem. Zmieniam się, odpowiedziałam spokojnie, nie odrywając wzroku od swojego odbicia w lustrze. Nie powiedział nic więcej. Ale widziałam w jego oczach coś, czego nie widziałam od dawna, niepewność. Wieczorem, kiedy poszłam spać, leżałam długo w ciszy, słuchając jego kroków w korytarzu. Czułam, jak wraca do łóżka, ale tym razem to ja odwróciłam się plecami. To był pierwszy raz, kiedy to ja nie chciałam bliskości. Zasnęłam z myślą, że jego słowa, choć miały mnie zranić, stały się początkiem czegoś innego, przebudzenia, które dopiero miało nadejść. Wiedziałam jedno, już nigdy nie będę tą samą Martą. Minęły trzy tygodnie od tamtej rozmowy.
W naszym domu panowała cisza ciężka, lepka, taka, która nie daje oddychać. Każdy poranek wyglądał jak poprzedni. On wychodził wcześniej, ja zostawałam w kuchni z filiżanką kawy, której już nawet nie słodziłam. Słodycz przestała mieć dla mnie sens. Zauważyłam jednak, że coś w nim się zmieniło. Może nie od razu, ale z dnia na dzień jego pewność siebie zaczynała się kruszyć. Widział, że nie jestem już tą samą Martą, która czekała przy stole z obiadem i uśmiechem. Teraz wracał do domu, w którym pachniało nowymi perfumami, moimi, nie jego ulubionymi. Widział świeże kwiaty na stole, których nie przynosił on. Widział mnie w sukience, w której nie pytała mojego zdania. Najpierw był zaskoczony, potem zdenerwowany. Z kim wychodzisz? Zapytał pewnego wieczoru, gdy ubierałam się do teatru z przyjaciółkami. Z sobą, odpowiedziałam spokojnie, poprawiając kolczyk. Ale jeśli chcesz, możesz do mnie dołączyć. Nie odpowiedział. Widziałam tylko, jak zaciska szczękę, jakby nagle nie wiedział, jak zachować się wobec kobiety, której nie kontroluje. W teatrze śmiałam się szczerze po raz pierwszy od dawna. Poczułam, jak bardzo brakowało mi życia, które nie kręciło się wokół jego nastrojów. A kiedy wróciłam do domu późnym wieczorem, siedział w salonie z kieliszkiem whisky. Ładnie pachniesz, powiedział chłodno. Dziękuję, odparłam, zdejmując płaszcz. Miło znów coś czuć. Od tej nocy zaczął mnie obserwować. Z pozoru niby nic się nie zmieniło, ale widziałam jego wzrok, gdy ćwiczyłam, gdy wychodziłam, gdy rozmawiałam przez telefon. Nie znosił tego, że nie zna każdego mojego kroku. W pracy zaczęłam błyszczeć. Kiedyś byłam tłem cichą, niezauważalną specjalistką od projektów. Teraz szef zwracał uwagę, słuchał moich pomysłów, a ja nie bałam się mówić. Po jednym ze spotkań koleżanka szepnęła. Marta, nie wiem, co się z tobą stało, ale promieniejesz. W drodze powrotnej uśmiechałam się do swojego odbicia w szybie tramwaju. Promieniejesz. To słowo dźwięczało mi w głowie przez resztę dnia. W domu natomiast mój mąż, Michał, zaczął się gubić w tym nowym układzie. Próbował prowokować rozmowy, szukać pretekstu do kłótni. Może teraz jesteś taka pewna siebie, bo ktoś cię uczy, jak być lepsza w łóżku. Rzucił któregoś wieczoru z kpiną. Spojrzałam mu prosto w oczy. Nie potrzebuję nauczyciela. Wystarczyło, że przestałam słuchać krytyka. Zamilkł. Widziałam, jak uderzyły go te słowa, jak próbował zapanować nad gniewem. Ale to już nie robiło na mnie wrażenia. Później, w łóżku, leżałam w ciszy, myśląc o tym, jak przez lata pozwalałam, by jego opinia była moim lustrem.
Jakby tylko on miał prawo decydować, kim jestem. Teraz lustro należało do mnie. Pewnego dnia, gdy wróciłam wcześniej z pracy, usłyszałam, jak rozmawia przez telefon. Nie, nie mogę teraz. Ona jest w domu. Tak, wiem. Spotkamy się jutro. Głos ściszony, ton nerwowy. Zamknęłam drzwi sypialni i usiadłam. Nie płakałam. Nie zaskoczyło mnie to. Może nawet spodziewałam się tego od dawna. Ale tym razem nie czułam się ofiarą. Wieczorem zachowywałam się spokojnie. Przy kolacji zapytałam, jak mu minął dzień. Odpowiedział zdawkowo, nie patrząc mi w oczy. Wiedziałam już, że coś się kończy, ale tym razem to ja miałam kontrolę. Kiedy zasnął, usiadłam przy biurku i otworzyłam laptopa. Napisałam pierwsze słowa nowego planu, który kiełkował w mojej głowie. Kiedy mężczyzna mówi, że jesteś zła w łóżku, to nie znaczy, że coś z tobą nie tak. To znaczy, że on przestał być mężczyzną, którego warto kochać. Zapisałam dokument i uśmiechnęłam się. To był początek czegoś większego, nie tylko zemsty, ale odrodzenia. Nazajutrz kupiłam nową pościel, nowy zapach, nowe życie. W kuchni zostawiłam mu notatkę. Nie czekaj na mnie z kolacją. Mam dziś spotkanie z kimś, kto potrafi słuchać. Nie wiedział, że to spotkanie było tylko ze mną samą, z moją nową wersją. Tą, której już nie da się złamać jednym zdaniem. Wszystko zaczęło się od spojrzenia. Nie jego, lecz mojego. Pierwszy raz od miesięcy przyjrzałam się sobie naprawdę, nie tylko przelotnie w lustrze przy wyjściu. Włosy, które kiedyś upinałam w pośpiechu, teraz układały się miękko na ramionach. Oczy, które przez lata unikały własnego odbicia, nabrały blasku. Wtedy zrozumiałam, że nie potrzebuję jego akceptacji, żeby czuć się kobietą. Potrzebuję tylko odwagi, by nie uciekać przed sobą. Michał coraz częściej wracał późno. Nie pytałam, gdzie był. Nie dlatego, że nie chciałam wiedzieć, lecz dlatego, że odpowiedź przestała mieć znaczenie. Cisza między nami była już nie tylko murem, ale polem bitwy. Wiedział, że milczenie boli bardziej niż krzyk. Wiedział też, że ja już nie gram w jego grę. Zaczęłam uczyć się małych rytuałów wolności. Poranna kawa bez pośpiechu. Długie spacery po mieście, w którym każdy budynek wydawał się mówić: jesteś tutaj, żyjesz. Kupowałam książki, których nigdy nie miałam czasu przeczytać. Zapisałam się na kurs fotografii. Kiedyś fotografowałam tylko jego, teraz zaczęłam fotografować świat, w którym on nie był już centrum. W pracy powierzono mi nowy projekt. Prestiżowy, wymagający, ale mój. Szef zapytał, czy poradzę sobie sama. Uśmiechnęłam się. Sama, to słowo brzmiało jak obietnica. Wtedy po raz pierwszy od dawna poczułam coś, co przypominało dumę.
Wieczorem wróciłam późno. W salonie paliła się tylko jedna lampa, a on siedział w fotelu z butelką niedopitej whisky. Znowu spotkanie? Zapytał z kpiną. Tak. I było udane. Odparłam spokojnie, zdejmując płaszcz. Myślisz, że możesz mnie tak po prostu ignorować? Jego głos stawał się coraz głośniejszy. Spojrzałam na niego bez emocji. Nie ignoruję cię, Michał. Po prostu nie poświęcam już ci całego życia. Zamilkł. Wiedziałam, że szuka słów, ale tym razem ich nie znajdzie. Odeszłam do sypialni, zamknęłam drzwi i położyłam się. W nocy długo nie mogłam zasnąć. Czułam, że granica, którą nieświadomie stawiałam między nami, stała się nieodwracalna. Następnego dnia spotkałam w kawiarni Marka, kolegę ze studiów. Kiedyś byliśmy blisko, zanim pojawił się Michał. Rozmawialiśmy godzinami o wszystkim, jakby czas się zatrzymał. Było w tym coś lekko niebezpiecznego, coś, co przypominało mi, że wciąż potrafię czuć. Nie flirt, nie gra, ale obecność. Uśmiech kogoś, kto widzi cię naprawdę. Wieczorem, gdy wróciłam, Michał przeszukiwał mój telefon. Co robisz? Zapytałam spokojnie. Sprawdzam, czy nie robisz ze mnie idiotę. Za późno, odpowiedziałam cicho. Zrobiłeś to sam, kiedy uwierzyłeś, że możesz mnie złamać. Nie krzyczał. Patrzył tylko długo, jakby próbował rozpoznać kobietę, która stała przed nim. Ale ta, którą znał, już nie istniała. Zaczął przepraszać kilka dni później. Najpierw nieśmiało, półsłówkami. Potem intensywniej, jakby próbował zatrzymać coś, co wymykało się z jego rąk. Marta, wiem, że powiedziałem głupio. Nie chciałem cię zranić. Nie musisz przepraszać, przerwałam. Ale nie mów, że nie chciałeś. Bo chciałeś. Chciałeś poczuć się silny. Odwrócił wzrok. Widziałam w nim strach, którego wcześniej nie znałam. Może bał się mnie, a może siebie tego, kim się stał. Wtedy po raz pierwszy pomyślałam, że nie chcę już tej walki. Że jedyne, co jeszcze trzymało mnie przy nim, to przyzwyczajenie do bólu. Ale można się odzwyczaić. Wieczorem włączyłam stare nagrania z czasów, gdy byliśmy szczęśliwi. Uśmiechy, wspólne podróże, jego dłonie na moich ramionach. To wszystko wydawało się teraz obce. Zrozumiałam, że tęsknię nie za nim, ale za sobą sprzed lat. Tą, która wierzyła, że miłość wystarczy. Kiedy zasnął, spakowałam kilka ubrań, dokumenty i aparat fotograficzny. Zostawiłam na stole kopertę. W środku list. Nie odchodzę, żeby cię ukarać. Odchodzę, żeby siebie uratować.
Wyszłam cicho, jakby dom sam mnie wypuszczał. Na ulicy powietrze było zimne, ale pachniało wolnością. Światła miasta odbijały się w szybach samochodów jak milion małych luster, w każdym z nich widziałam siebie, nie jego. Nie wiedział jeszcze, że stracił nie tylko żonę. Stracił lustro, w którym mógł się przeglądać. A ja po raz pierwszy od dawna nie bałam się swojego odbicia. Nie wróciłam od razu. Przez pierwsze dni czułam tylko spokój, dziwny, surowy, prawie obcy. Wynajęłam małe mieszkanie na poddaszu starej kamienicy, z widokiem na zimne dachy i wąskie ulice. Wieczorami siadałam przy oknie, słuchałam deszczu i myślałam o tym, jak niewiele potrzeba, żeby zburzyć całe życie. Jedno zdanie. Jedna chwila pogardy. Jedna rysa w zaufaniu, która zamienia się w przepaść. Michał dzwonił. Codziennie. Nie odbierałam. Znałam jego głos na pamięć, a mimo to, gdy słyszałam wibrację telefonu, serce na moment przyspieszało. Potem wracał chłód. Wiedziałam, że jeśli odbiorę, znowu pozwolę mu mówić, tłumaczyć, manipulować. Nie byłam już tą Martą, która czekała na przeprosiny. Byłam tą, która potrzebowała ciszy, żeby naprawdę się usłyszeć. Z czasem wiadomości zaczęły się zmieniać. Z krótkich, odezwij się, porozmawiajmy, w dłuższe, pełne skruchy, bólu, lęku. Nie wiedziałem, że tak cię zraniłem. Tęsknię za tobą, kropka. Nie potrafię spać w pustym domu. Zaczynał rozumieć, że dom bez mnie był tylko przestrzenią, nie życiem. Jednak ja też tęskniłam. Nie za nim, za nami, za iluzją, że kiedyś wszystko miało sens. Ale tęsknota to nie powód, by wracać. To tylko echo, które przypomina, że było się człowiekiem zdolnym do miłości. Pewnego dnia spotkałam jego siostrę, Karolinę, w kawiarni niedaleko pracy. Marta, on nie jest sobą, powiedziała cicho. Przestał jeść, nie wychodzi, pije. Cały czas powtarza twoje imię. Patrzyłam na nią spokojnie. To jego wybór, Karolino. Tak samo jak tamte słowa były jego wyborem. Skinęła głową, ale widziałam w jej oczach prośbę. On naprawdę żałuje. Wiem, ale żal nie cofa ran. Tamtej nocy długo nie spałam. W głowie powracały jego słowa, nie tylko te najgorsze, ale też te ciche, codzienne, kiedyś pełne czułości, z czasem coraz bardziej puste. Zrozumiałam, że w tym wszystkim najbardziej bolała nie obelga, lecz to, że pozwoliłam mu ją wypowiedzieć. Że zbudowałam swoje poczucie wartości na kimś, kto nie umiał jej dostrzec. Kilka dni później odezwał się z nowego numeru.
Marta, błagam, wysłuchaj mnie. Chciałam odłożyć telefon, ale jego głos był inny, łamliwy, szczery, zmęczony. To nie była prawda. Chciałem cię zranić, bo czułem się mały. Bo wiedziałem, że jesteś lepsza. Zamknęłam oczy. Nie mów tego. Nie potrzebuję twojego poczucia winy. Chcę tylko, żebyś wiedziała, że żałuję każdego słowa. Milczałam chwilę. Michał, nie chodzi o słowa. Chodzi o to, że uwierzyłam, że jestem tak bezwartościowa, jak mi powiedziałeś. I musiałam odejść, żeby sobie przypomnieć, że nie jestem. Nie odpowiedział. Tylko oddech po drugiej stronie, ciężki, mokry od łez. Jeśli kiedyś będziesz mogła, spotkaj się ze mną, wyszeptał. Nie po to, żeby wrócić. Po to, żeby zamknąć to jak ludzie. Zgodziłam się. Nie dlatego, że chciałam, ale dlatego, że potrzebowałam zobaczyć w jego oczach prawdę albo pustkę. Spotkaliśmy się w parku, gdzie kiedyś chodziliśmy na spacery. Był cień dawnych drzew, zimny wiatr i dwoje ludzi, których kiedyś połączyło coś więcej niż rutyna. Michał wyglądał na starszego, jakby kilka tygodni odcisnęło na nim lata. Nie wiesz, jak bardzo żałuję, powiedział cicho. Cały czas widzę twoją twarz, gdy to mówiłem. Wiem, ale to nie wystarczy. Spojrzałam na niego spokojnie. Żałoba po tym, co zniszczyliśmy, nie jest tym samym, co miłość. Chciałbym cofnąć czas. Ja nie, bo gdybym mogła, znów bym ci uwierzyła. A wtedy nigdy nie dowiedziałabym się, kim jestem bez ciebie. Zamilkł. Wiatr poruszał liście między nami, jakby chciał przerwać ciszę. Kocham cię, Marto. To brzmiało jak wyznanie człowieka, który wreszcie zrozumiał, co stracił. Uśmiechnęłam się lekko. Może kiedyś też pokochasz siebie. Wtedy dopiero będziesz mógł kogoś kochać naprawdę. Odeszłam, zanim zdążył coś powiedzieć. Za plecami słyszałam tylko szelest kroków i dźwięk oddechu, który mieszał się z chłodnym powietrzem. Wieczorem wróciłam do mieszkania. Włączyłam lampkę i otworzyłam notes, w którym od tygodni zapisywałam myśli. Dopisałam kolejne zdanie. Czasem miłość to nie trzymanie kogoś za rękę, ale puszczenie, zanim się oboje udusimy. Spojrzałam na to zdanie i zrozumiałam, że naprawdę się zmieniłam. Nie potrzebowałam już jego głosu, żeby wiedzieć, kim jestem. Zasypiając, czułam w sobie spokój. Nie triumf, nie ulgę, po prostu ciche zrozumienie, że przeszłość nie znika, ale można nauczyć się z nią żyć. Nie wiedziałam jeszcze, że los nie skończył tej historii. Że czasami to, co uznajemy za koniec, jest tylko preludium do nowego początku albo ostatniego rozliczenia.
Minęło sześć miesięcy od naszego spotkania w parku. Zima przyszła szybko, przykrywając miasto chłodem, który przypominał ciszę po krzyku. W moim nowym życiu nie było już śladów tamtej kobiety, którą byłam kiedyś. Mieszkanie, praca, codzienność, wszystko było inne. Tylko czasem, w nocy, wracał obraz Michała, nie jako mężczyzny, którego kochałam, ale jako symbolu wszystkiego, co musiałam w sobie złamać, by przetrwać. Zaczęłam uczyć się nowego języka, nie słów, lecz emocji. Mówić o sobie bez wstydu, bez cudzego spojrzenia. Kiedyś wierzyłam, że miłość polega na poświęceniu. Teraz wiedziałam, że to raczej równowaga między tym, co dajesz, a tym, co chronisz. A ja wreszcie chroniłam siebie. Praca wciągnęła mnie całkowicie. Projekt, nad którym pracowałam, trafił do konkursu branżowego. Po raz pierwszy ktoś z zewnątrz zobaczył we mnie wartość, którą kiedyś Michał próbował zagłuszyć. Stałam na scenie, odbierając wyróżnienie, i myślałam, to nie jest zemsta. To dowód. Dowód, że nie musiałam udowadniać niczego jemu, tylko sobie. Po uroczystości podszedł do mnie Marek. Ten sam, którego spotkałam kiedyś w kawiarni. Uśmiechnął się lekko, nie pytając o przeszłość. Wiesz, że jesteś dziś zupełnie inna? Zapytał. Tak, odpowiedziałam. Wreszcie jestem sobą. Zaproponował spacer. Szliśmy ulicami, gdzie każdy krok brzmiał jak echo czegoś nowego, czystego. Nie było między nami napięcia, tylko spokój. Wiedziałam, że nie chcę skakać w nowy związek. Ale też, że nie muszę się już bać bliskości. Nie dlatego, że ktoś mnie naprawił, ale dlatego, że sama się odbudowałam. Tydzień później dostałam list. Papierowy, z odręcznym pismem. Michał. Nie otworzyłam od razu. Leżał na stole przez trzy dni, jak test, czy potrafię jeszcze odłożyć to, co kiedyś paliło mnie od środka. W końcu usiadłam przy oknie i rozcięłam kopertę. Marto, nie wiem, czy ten list w ogóle przeczytasz. Nie proszę, żebyś wróciła. Wiem, że nie powinnaś. Chciałem tylko, żebyś wiedziała, że tamte słowa nie były o tobie. Były o moim strachu, o mojej słabości. Byłaś lustrem, w którym widziałem wszystko, czym nie potrafiłem być. Dziękuję ci, że odeszłaś, bo dopiero wtedy zrozumiałem, kim byłem. Zamknęłam list i odłożyłam go na półkę. Nie płakałam. Nie czułam gniewu ani ulgi. Czułam wdzięczność, że wreszcie potrafię czytać takie słowa bez potrzeby odpowiedzi. To była moja wolność. Kilka dni później wróciłam do starego domu. Chciałam tylko zabrać kilka rzeczy, które zostały po przeprowadzce. Drzwi otworzyły się z lekkim skrzypnięciem. Zapach tego miejsca był mi obcy, jakby mieszkał tam ktoś inny.
Na stole stało zdjęcie, nasze, z wakacji sprzed lat. Uśmiechnięci, młodzi, jeszcze pełni złudzeń. Wzięłam je do ręki, a potem odłożyłam z powrotem. Nie dlatego, że chciałam zapomnieć, ale dlatego, że pamiętałam już bez bólu. Wychodząc, zostawiłam klucz w skrzynce na listy. To był mój ostatni gest wobec przeszłości. Kiedy wróciłam do siebie, otworzyłam okno. Zimne powietrze wpadło do środka, niosąc zapach śniegu i ciszy. Usiadłam przy biurku i otworzyłam notes, w którym zaczęła się ta cała historia. Dopisałam ostatnie słowa. Czasem kobieta musi stracić wszystko, żeby zrozumieć, że nigdy nie była niczyją własnością. Zamknęłam notes i uśmiechnęłam się. To był koniec, ale nie tragiczny, nie pełen żalu. Koniec jak spokojne oddechy po burzy. Wiedziałam, że już nigdy nie pozwolę nikomu uczynić ze mnie cienia. Wieczorem zapukał Marek. Myślałem, że może chciałabyś wyjść na spacer, powiedział. Popatrzyłam na niego chwilę. Tak, ale tym razem ja poprowadzę. Śmiał się. A ja zrozumiałam, że nie każda historia musi kończyć się miłością. Czasem wystarczy zrozumienie. Czasem wystarczy, że wreszcie czujesz się bezpieczna we własnej skórze. Kiedy wyszliśmy na ulicę, śnieg zaczął delikatnie padać. Każdy płatek topniał na moich dłoniach jak wspomnienie. Czułam chłód, ale nie samotność. Bo po raz pierwszy od dawna to ja byłam domem, w którym naprawdę zamieszkałam.